Zobaczmy. Oj, tu już kurwa z bańka siedzi wyświetleń. Ile to temu wrzucone? pięćdziesiąt minut. Aha, z, z Boxdelem nagrał. A, kurwa ty. Dobra, to słuchamy. No w sumie Yo mamale się nazywa. Jointy pali. Leje się kurwa Belweder.
Znowu mam przypał, bo melanż poniósł mnie. Dzisiaj duża chmura, indyk smaży się. W całej chacie kręci się jazz. Mam na sobie ekipowy dres. Nie Ortalion, a jest Szelest. Własny brand to stylowy flex. W całej chacie kręci się jazz. Mam na sobie ekipowy dres. Śpiewam sobie o mamale. Mam swoje sposoby na stres.
To trochę brzmi jak ten, <laughs> kurwa. To trochę brzmi kurwa jak piosenka na Mundial w Korei z dwa tysiące drugiego roku. Ten, ten. Jeszcze kurwa, nie, w R P A kurwa, jeszcze z wuwuzeli ktoś powinien napierdalać.
Znowu mam przypał. Chcę codziennie widzieć cię. Wypas, dobra bomba dziś ogarnia mnie.
Kochanie, nie lubię straty.
No łapie mej karty i pasek skórzany.
Z ziemi sprzątam rolady.
Nie mięso to papier, rulon zawijany. Gdy idę na melanż, zakładany jest kask. Elektryczny jestem taki jak Elon Musk.
Tak szczerze, ja ogólnie jestem też w szczerym szoku i to nie jest, że tylko Friz, tam Boxdel, kurwa, czy ktokolwiek, ale ogólnie muzyka, mu, muzyka kiedyś, jak ktoś wypuszcza jakiś kawałek, yy, no nieważne jaki on trwał, nie wiem, z pięć minut, tam kurwa było parę zwrotek, owszem, był refren kilka razy, Potem zaczęli robić nuty, które trwały trzy minuty, a teraz dochodzi do tego, że jest nuta, która ma dwie minuty, a przez półtorej minuty jest w sumie powtarzane jedno zdanie. Znaczy to nawet zdanie nie jest. No chyba zdanie musi mieć czasownik, nie? To no to wyraz. I dwa słowa są w, w ten. Moja płyta wkrótce, opis. Friz, Masny Ben Bero. Kurwa, to się napracowali, kurwa, ty napracowali się. <laughs> Napracowali się przy tym, napracowali się przy tym tekście. No nie wiem, to takie kurwa dla mnie nijakie jest. Ani fajne, ani niefajne. Te dziewczyny też są kurwa przeciętne. Ani teledysk nie jest jakiś super wybitny, no tekstu to to nie ma. A... No nie wiem, takie. Nie wiem, bo na przykład na, na płycie ekipy były, było kilka kawałków, no takich spoko nawet do przesłuchania. Yy, jak Boxdel coś wypuszczał, to nie wszystko z tej płyty Masno, która tam, ona już jakiś czas temu wyszła, było fajne, ale teraz takie nawet yy, ciekawe wirale robił. Ciekawe wirale robił, a spotkało się dwóch typów i w sumie chyba z- zrobili najgorsze swoje piosenki, jakie były, nie? Więc no, ale wydaje mi się, że przez to, że jest tu Boxdel, Friz i to taka jest kolaboracja, no niespodziewana, ja się nie spodziewałem, nie wiem, może ktoś, kto miał informację, to się spodziewał, albo ktoś wyczuwał, to... No nie wiem, to, to pewnie zasięgowo będą mówić, że dobre, no zresztą mówią, że dobre, nie? Najpotężniejszy kolab wszechczasów, yo mamale, o kurczę, jakie połączenie, hit na Sylwestra jak znalazł, no nie sądzę. Tak masnego połączenia to się chyba nikt nie spodziewał. No li, liżą kutasa, nie? Chyba opłaca się, chyba się opłaca powiedzieć, że to dobre jest. Ale nie wiem, mega podobna do Pepas. Nie wiem, co to jest Pepas, tak szczerze. Ale zaraz wpiszemy. Czy Friz płytę robi? Wszyscy płytę teraz robią. Nie wiem, nijakie to jest dla mnie, o. Nie łapek w dół, ale scam? Jest czterysta sześćdziesiąt sześć. Ogólnie możesz sobie taką wtyczkę pobrać. Return YouTube dislike.